Jessica Simpson, sing the chorus.
When you walked through the door, it was clear to me.
Hey, what's up? This is Trisha. I'm super fun, super bubbly, have many talents, but one hidden talent. I'm a rapper.
Let's go!
Happy in this modern world.
Having said all that, I don't ever intend to hurt anyone. Oh my god, oh my god.
Wait, let's do a photo shoot and it might be finder.
Oh my god.
I, I, I bust out the good stuff. I bust out the good Patron tonight. Mm-hmm. Bottoms up to that, motherfucker. I can't.
Cześć i witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj stwierdziłam, że fajnie byłoby omówić jedną z większych gwiazd internetu, a dokładniej YouTube'a, czyli Trisha Paytas. Chciałabym Wam opowiedzieć e, o wszystkim, o różnych dramach, które przeżyła ona w internecie, o różnych kontrowersjach, o wszystkich jej wzlotach i upadkach, a dzisiaj zaczynając od tego dokładnie, kim ona jest i kim była, zanim była królową dram na YouTubie. Ten film będzie miał parę części, bo inaczej wylądowalibyśmy tutaj z jakimś godzinnym odcinkiem, więc zapraszam na część pierwszą. Kim jest Trisha Paytas? Trisha K. Paytas urodziła się ósmego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku w Riverside, Kalifornii. Dorastała w Rockford, obok miasta Freeport, do momentu, gdy skończyła trzy lata i jej rodzice Frank oraz Lena wzięli rozwód. Jej ojciec nie mógł znaleźć pracy w miasteczku, w którym mieszkali, więc przeprowadził się do Kalifornii. Trisha ma starszego brata Nicka oraz przyrodnią siostrę Kelly ze strony swojej mamy. Trisha miała całkiem niezłe dzieciństwo. W swoich filmach mówi często, że bardzo lubiła swoje małe miasteczko, mimo że nie było to Hollywood, no ale miała problemy w szkole. Niestety, ale inne dzieci ją nękały przez to, że była troszkę większa od innych dzieci, że miała dziwne włosy czy krzaczaste brwi. W wieku piętnastu lat Trisha zdecydowała, że przeprowadzi się do Kalifornii do swojego ojca. Tam zaczęła też uczęszczać do katolickiej szkoły online. Nie potrwało to długo, ponieważ w wieku szesnastu lat jej mama wygrała sprawę sądową z ojcem Trishy o to, że to ona ma pełne prawa rodzicielskie, no i Trisha wróciła z powrotem do rodzinnego miasteczka. Trisha nie miała najłatwiej w szkole średniej. Inne dziewczyny w jej wieku nękały ją oraz osądzały o to, że sypia ona z nauczycielami. Trisha nie poddała się i stwierdziła, że spróbuje swoich sił w byciu cheerleaderką, co zdobyło ogromną popularność w jej szkole, a w takiej, takiej książce na koniec roku, w której były wszystkich zdjęcia, miała ona miano osoby tej, która najprawdopodobniej będzie popularna. No i w sumie się nie mylili. <laughs> Trisha zaczęła marzyć o tym, by być aktorką, no ale wiedziała, że w tym małym miasteczku nie ma dużych szans, więc z powrotem przeprowadziła się do Kalifornii do swojego ojca oraz brata. Jej ojciec bardzo chciał, żeby kontynuowała swoją edukację, jednak ona nie była zainteresowana i od razu zaczęła szukać pracy. W internecie znalazła casting do programu telewizyjnego, poszła na niego, no i dostała pracę. I od dwa tysiące szóstego roku przez jakiś czas pracowała nad programem telewizyjnym jako osoba prowadząca. Przy drobnej pomocy mamy udało jej się uzbierać na tyle pieniędzy, aby wyprowadzić się do własnego mieszkania oraz kupić samochód No i dalej próbować swoich sił w aktorstwie. Życie Trishy było na coraz lepszej drodze do sukcesu, ale program, w którym pracowała, niestety się skończył. Nie wiedziała teraz, co zrobić, więc zaczęła pracować jako tancerka w klubach nocnych, a nawet jako dziewczyna do towarzystwa. Jest to czas, który nie wspomina ona źle, ponieważ powiedziała, że nawet jednej nocy potrafiła zarobić do czterech tysięcy dolarów. Stało się jej to stałą pracą. Była, bywała w klubach, spotykała się z różnymi mężczyznami jako właśnie dziewczyna do towarzystwa, ale nadal chodziła na różne castingi. To sprawiło, że pojawiła się w serialu Who Wants to be a Superhero, a nawet była przez malusieńką chwilę w teledysku Amy Winehouse.
Once was the ride when we were at our height. We
W dwa tysiące siódmym roku stwierdziła, że założy kanał na YouTubie. I zwróćcie teraz uwagę na jej imię. Wszyscy mówimy Trisha Paytas, Trisha Paytas, jednak imię jej kanału to jest Bylnydy Sun Doll for M J, czyli Blonde Sun Doll for M J, co możemy przetłumaczyć na opalona blondynka dla M J, czyli Michaela Jacksona. Trisha była zawsze ogromną fanką Michaela, jak i Quentin Tarantino, więc wszystkie jej filmiki od początku były dedykowane właśnie nim. Niektóre z nich wyglądały, jakby sama nagrywała jakieś castingi do filmów Quentina Tarantino, były tam listy miłosne, no i po prostu okazywanie, jak bardzo uwielbia obydwu artystów.
Wherever you are tonight, my feeling tells me that you look out of sight.
Hey, Trisha here. Um, just real quick, I want to give you the top book list ever. Like, you must, must read these books. Quentin Tarantino. Quentin Tarantino. Raised by Wolves. Quentin Tarantino. The Pocket Essentials. To my wonderful lover, Quentin Tarantino.
Trisha z czasem zauważyła, że filmy, w których troluje, czyli zachowuje się inaczej niż naturalnie, w których wzbudza kontrowersje, zdobywają o wiele więcej wyświetleń, a za czym idą subskrybenci oraz zarabianie pieniędzy. No i ta jej wymarzona kariera, żeby być rozpoznawalną aktorką. Jedne z bardziej popularnych filmów, które zdobyły jej dużo wyświetleń, było Japońska gwiazda Trishi i to była taka postać wykreowana przez Trishę, gdzie była ona bardzo mocno opalona, znaczy ona i tak była mocno opalona, ale bardzo mocno miała kolorowe włosy, szalony makijaż i mówiła, że jest gwiazdą.
Arigato, Penpatos! It's Trishy!
Y'all ready for some kissing? More than your average L A ditzy girl, but I bet you like to follow me around the world.
Ja pamiętam, że wtedy znalazłam też jej kanał i wiele osób nie wiedziało, czy ona robi to naprawdę, czy jest to tylko właśnie coś fałszywego. Naprawdę pamiętam, że wiele komentarzy brzmiało tak, że dlaczego ta dziewczyna, ta dziewczyna, dziewczyna naprawdę jest jakąś gwiazdą, czy ona śpiewa, więc trollowanie jej się udało, bo przez wiele lat nikt nie wiedział i nie domyślał się, że ona po prostu gra pewną rolę, aby dojść do, do tego, do czego chce dojść na samym końcu, tak? Że całym celem tej szopki jest większa rozpoznawalność. Był też taki filmik jak czy psy mają mózg, w którym rozważała to, czy psy są ludźmi, czy nie są ludźmi, czy są ssakami, czy też nie, jak i różne inne kontrowersyjne tematy.
I I tweeted, do dogs have brains? Because I like seriously wanted to know.
Przez ten cały czas dalej pracowała w klubach nocnych i jako dziewczyna do towarzystwa, no i brała udział w różnych castingach. Pojawiła się w naprawdę wielu, wielu programach telewizyjnych, nawet jeżeli było to parę minut tu i tam. Jednak największym sukcesem dla niej w danym czasie było wystąpienie w teledysku Eminema We Made You. Grała ona tam większą wersję Jessica Simpson, no i dzięki temu stała się jeszcze bardziej rozpoznawalna w internecie. Wszyscy chcieli wiedzieć, kim jest ta osoba, która gra Jessica właśnie w teledysku tak popularnego rapera, że sprawdzali jej kanał na YouTubie. Kolejnym programem, który przyniósł jej jeszcze więcej sławy, był program w T L C, w którym wystąpiła Trisha jako osoba uzależniona od samoopalacza, a raczej chodzenia na solarium. No, trzeba przyznać, że naprawdę była bardzo, bardzo opalona i kontynuowała to robiąc przez wiele, wiele lat. Jednak też nie jestem pewna, czy nie było to jakimś takim zabiegiem, aby wzbudzić kontrowersję. No bo jednak to, jak ona wyglądała, ta opalenizna, mega blond włosy, kontrowersyjne ciuchy, to było coś, co ludzie chcieli zobaczyć, coś, co się oglądało, coś, co było kontrowersyjne i inne. Trisha kontynuowała robienie filmików na YouTubie i w tym samym czasie zaczęła też e, związek z pewnym starszym aktorem. Nigdy nie podała imienia, jednak powiedziała, że jest to bardzo popularny starszy aktor, a jeżeli chodzi o wiek, to mówimy tutaj o jakieś dwadzieścia lat starszy od niej. Nikt do dzisiaj nie wie, kim tak naprawdę był ten aktor i, i o kim ona mówiła, jednak wiemy, że znała i była ona panią do towarzystwa aktora Rogera Barta oraz Anthony Michael Hart. Ich związek trwał pięć lat. W ciągu niego rozstali się parę razy przez to, że mężczyzna zdradzał Trishę, a ona nie ukrywała się z tym online. Jednak po tych pięciu latach stwierdzili, że już razem nie będą, a mężczyzna powiedział Triszy, że powinna skupić się na swojej karierze na YouTubie. Krótko po tym pojawiła ona się w The Ellen DeGeneres Show, gdzie pokazywała talent szybkiego mówienia. Trisha zawsze potrafiła bardzo szybko rapować oraz czytać.
You do?
I read <laughs> kind of fast, you know?
Huh?
<laughs> Like, yeah.
Oh, you read. That's your, your...
I read, that's my talent. <laughs> Oh, I'm a, I'm a waitress.
But what do you do for a living?
<laughs>
Uh-huh. God, you, you, you're so happy, aren't you?
You're so pretty. It's like looking in a mirror.
Uh, yeah, yeah.
<laughs> Stepping on a spider has to be the scariest thing in the world. Actually, do you know what would be scarier if after putting on the one shoe, I recklessly put my foot in the other one and discovered that I was teeming with hundreds of spiders, all the babies were in there, a whole, let's see, it's got goose geese, school of fish, what is group of spiders called? Oh, no, I remember a whole store full of spiders, that'd be
Pojawiła się też w America's Got Talent, gdzie powiedziała, że jest raperką, a tak naprawdę chciała po prostu zobaczyć jednego z jurorów, który jej się wtedy podobał.
They're blonde, except for my mom, who says my talking so fast, happy with the class, cut me off, I'm too fast, I'm Barbie with that, cut me off, no.
Trisha, it was just annoying for me. It was very annoying.
Oh, I'm sorry. I mean, I'm not really a rapper. I just need to make up a talent to see <laughs> how it starts.
Oh, well, that's different. Now you're talking.
Oh my God.
Baby.
I love you so much.
Dzięki swoim kontrowersyjnym filmikom oraz wszystkim wystąpieniom w telewizji w dwa tysiące czternastym roku Trisha zdobyła swój pierwszy milion subskrypcji na YouTubie. Celebrowała go, wstawiając filmik, gdzie była pijana i dziękowała wszystkim oraz gadała różne głupoty, ale to była taka Trisha i, i to był jej cała, i to była cała jej persona online.
Focus, focus, focus. Hey, there I am. Oh, like Quasimodo. Hey. <laughs> I am dressed up for a night of celebration because I just hit one million subscribers. So I am going to bicycle my way into your hearts. We hit one million subscribers.
Ludzie lubili to oglądać, podobało im się to, czy płakała, czy się śmiała, czy była trolem, czy udawała kogoś, kim nie jest. To się po prostu sprzedawało, a ona stawała się coraz bardziej i bardziej popularna, a właśnie na tym jej zależało. I na tym, moi drodzy, skończymy część pierwszą tego filmiku. I tutaj dopiero zaczyna się jej prawdziwa historia YouTube'a i będziemy wchodzić powoli we wszystkie dramy z innymi YouTuberami oraz jej związki, które były właśnie ukazywane na YouTubie. Zastanawiałam się jakiś czas, czy powinnam robić taki odcinek, właśnie taki wstęp, kim ona jest, ale wydaje mi się, że fajnie jest wiedzieć, kim była dana osoba, zanim stała się osobą popularną na platformie YouTube, więc to będzie taki wstęp. Myślę, że będą jeszcze z dwie części, mamy dużo do pokrycia, słuchajcie, ale mam nadzieję, że taka forma odcinka Wam się podobała. Oczywiście dajcie znać koniecznie na dole. Powiedzcie, czy czekacie już na część drugą. Tam zagłębimy się w jej bardzo kontrowersyjny związek online z pewnym tancerzem oraz wpadniemy w dziurę dram Trishy, rozstań Trishy i najgorszych i najlepszych momentów jej kariery. Dajcie koniecznie znać, co myślicie o tego typu odcinkach. Zapraszam Was serdecznie do subskrybowania mojego kanału, jeżeli tego jeszcze nie robiliście. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszam też do wspierania mojego kanału. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia w następnym. Pa!